Dzisiaj sobie omówimy Demonomachię Marka Krajewskiego. Marek Krajewski opowiada o losach Stefana Zborskiego, gimnazjalisty, bardzo ambitnego ucznia, którego wziął pod swoje skrzydła niejako profesor prowadzący sprawę pewnej młodej dziewczyny. Sprawę sądową. Dziewczyna była oskarżona o to, że w zasadzie jest chora psychicznie przez swojego brata, tak aby brat mógł dostać spadek po rodzicach. Spadek był znaczący, dlatego waga problemu była całkiem spora. Brat zarzucał siostrze wręcz, że jest opętana przez dybuka. Wszystko dzieje się w środowisku dosyć ortodoksyjnych Żydów, stąd profesor, który, jeżeli mnie pamięć nie myli, też był Żydem, chciał też niejako wziąć Stefana jako niezależnego świadka w tej sprawie. Z racji, że Stefan uczęszczał też do seminarium, żeby zostać księdzem, to by było takie świeże spojrzenie z drugiej strony. Kazał Stefanowi udowodnić to, że dybuki istnieją. Oczywiście łatwiej by było dla naszych bohaterów, gdyby dybuki nie istniały. Ale czego dowiedział się po drodze Stefan? Stefan jeszcze przed tym, jak został zaproszony do całej rozprawy sądowej jako niezależny świadek, sam doświadczył opętania. To znaczy widział opętanie, próbował przywołać duchy razem ze swoimi kolegami. I właśnie przy okazji tej akcji jego młody sąsiad Szlomek prawdopodobnie został opętany. W pewnym momencie wił się jak wąż na podwórku i wydawał z siebie przeraźliwe wrzaski. Od tego momentu chłopak stał się nieznośny i widać było, że coś jest z nim ewidentnie nie tak. Stefan niejako poczuwał się w obowiązku, żeby pomóc dziewczynie, ponieważ dziewczyna była też bliską przyjaciółką jego koleżanki, w której się podkochiwał. Chociaż z drugiej strony zdawał sobie sprawę z tego, że koleżanka może też odebrać ten akt w zły sposób, to brnął dalej, starając się jak najlepiej jej pomóc. Podczas rozprawy dowiadujemy się w sumie paru ciekawych rzeczy, które nie będę zdradzać, bo będą to bardzo zachęcające, mi się wydaje, zwroty akcji dla czytelnika. Natomiast końcówka jest zabójcza.